W nowoczesnym mieście ścieżki rowerowe tworzą system równie spójny jak ulice. A u nas w poznaniu Jacek Jaśkowiak. Takiego prezydenta potrzebuje Poznań. Przedsiębiorca i społecznik. Od pokoleń związany z Poznaniem. Sukcesy zawodowe zawdzięcza pracowitości i zdolnościom organizacyjnym. Pomógł inwestorom biznesowym stworzyć w Polsce kilka tysięcy miejsc pracy. Doprowadził w szklarskiej porębie do organizacji Pucharu Świata w Biegach Narciarskich. Podejmuje wyzwania, które innym wydają się nieosiągalne. Jacek Jaśkowiak, gospodarny prezydent, Nowoczesne Miasto.